Teraz jest najlepsze.
<laughs> Tak. O kurwa, ja dole. Nie zauważyłem tej gałęzi na dole.
Myślałam, że się twarzą nadziałeś na coś.
Wypsułbym się na tym korzeniu.
Kłodzie.
Kłodzie.
To uważaj na twarz, na oczy, co można wydłubać. Powiedziałam i właśnie się nadziałam na oko.
Spoko, chcę stąd iść. Ja już chcę do słońca. Teraz się robi ładniej, co za zjebana pogoda.
Ja bym jeszcze z tobą zdjęcie, ale chyba się nie da, co?
Ja pierdolę. Kiedyś nie było aparatów i ludzie zapamiętywali widok.
Ty jesteś śmieszny. Mózg ci chyba zamarzł.
Kto by pomyślał, że pogoda czasem się sprawdzi.
Strategicznie teraz myśl, prawo czy lewo?
Strategicznie. Okej, jest gorzej niż myślałem, ale źle też nie jest. No dobra, ja już jestem. O kurde, jak poleciało.
A ja chyba utkłam.
Mogłaś iść za mną.
Nie chciałam. Ja już pierdolę tą główną ścieżkę.
Ale no, dobry pomysł był wziąć rękawiczki, no nie?
Tak, i czapki.
Tu ładnie, jeju.
Chodź, chodź, chodź. Się boję o ciebie troszkę.
Jezu, jak to fajnie w ogóle przebija ten śnieg. Światło przez śnieg i drzewo. Gdzie tak pięknie? Gdzie my jesteśmy?
Hala Miziowa.
Jaka?
Miziowa. My, Miziowa. Nie misiowa, Miziowa.
Miziowa?
Pod Pilskiem, w Beskidzie Żywieckim.
Pisałem jeszcze zimno w chuj. Przecież jak ja bym się w***ał na tą rękę, to ona jest tak skostniała, żeby pękła w pół.
To samo myślę o moich kolanach.
To jest jak na tych filmach, co ciekłym azotem na przykład róże oblewają i ją gniotą.
Jakbym stukła kolanem o ziemię, to by się <laughs> rozjebało na tysiąc kawałków. Uważaj na korzenie.
Ja tu nie widzę korzeni.
Te takie odarte ze skóry, bo już ktoś na nich pojechał. Oh no, co za gówno. Tam?
No chyba tamtędy szliśmy w ogóle.
Pewnie nawet nie.
Tędy szliśmy.
Niech ci będzie. Niech ci ziemia lepką będzie. Są to twoje jedyne buty, tak?
Ja mam przecież butów całą masę.
Ale ze wszystkimi jest coś nie tak.
Tak.
Tak, uważaj. Trzeba przejść na drugą stronę, tak? Nie wiem, kotku, gdzie ja jestem.
Też nie wiem, gdzie mnie poprowadziłaś. Nie deptaj grzybku.
Oj, tu uważaj na grzybka. Ej, trochę więcej śniegu tu chyba było.
Czy widać już moją obojętność, jak idę po wszystkim, co jest możliwe?
Tak, kotku.
Dziękuję.
E, ale buty masz teraz jak nówki.
Rozklejone zaraz będą.
Wow, ale żeś wybrał fajny teren.
Poczułem. Umyłem je wewnątrz.
Mhm. Ty idziesz teraz jak Terminator, a ja bidna za tobą.
Ja sobie chyba za chwilę ten mikrofon przy butach przyczepię. Tu jedna ręka, pamiętam, tak?
Chyba.
Wsadziłem do jakiejś dziury palca.
Randomowa dziura ci pomogła. Dobra, patrzcie. Oho, tu?
Co?
Tam.
Tu.
Dobra. Nie zauważyłam tego magicznego przejścia. Bo jak człowiek się szybko przyzwyczaja do chodzenia po gównie.
Tu jest troszkę śnieżku jeszcze, patrz.
Tak.
Pozostałości. Ale masz zmarznięty nosek, <laughs> biedactwo.
<laughs> Ale smarkła. Zimno było na górze.
Nie spodziewałem się, że trafię ci prosto do nosa.
Nie spodziewałam się w ogóle czegoś takiego po tobie.
No teraz fajnie, jak jest fajnie, ale wcześniej nie fajnie, jak było nie fajnie. Oj!
Co ty tak po góralsku pokrzykujesz? Dzisiaj mamy wszystkie pory roku. Wcześniej zima, teraz jesień była, a tu wiosna, zielono. Choć znajdziemy jeszcze lato, może na dole będzie trzydzieści stopni. Poczekaj, umyję sobie buciki. Bez sensu.
Widzisz tą podeszwę? Ja dole, to chyba z jakimś rozpuszczalnikiem jest.